Kogo tym razem obrazi doskonale nam znany serwis pudelek kropka p l? Krytykował i wyzywał już chyba każdą gwiazdę w mieście. Teraz czas na nówkę sztukę. Igę Wyrwał. Może redaktorzy zazdroszczą jej talentu, seksapilu lub po prostu mega cudownego biustu, bo w serwisie pudelek kropka p l można wyczytać. Iga Wyrwał jest niemiła, leniwa i naburmuszona. Totalna bzdura! Iga Wyrwał to prześliczna dziewczyna, która nie jest ani leniwa, ani niemiła, ale po prostu nie ma siły dźwigać i wywijać z tak olbrzymim biustem. To, że pięknie wygląda, nie oznacza, że jest jej łatwo w życiu.
Duży biust u kobiet może powodować różne problemy w życiu osobistym i zawodowym. Duży biust jest pewnego rodzaju problemem w dzisiejszym społeczeństwie. Kobiety mogą być niemiłe, nieuprzejme. Wynika to z mm, przeciążenia niektórych części ciała, na przykład klatki piersiowej, jak i pleców, stóp, nóg. Można by nawet rzec, że duży cyc potrafi pójść w pięty. Jedyną metodą na zwalczenie tego rodzaju schorzenia jest porada u lekarza chirurga, który od razu bez zastanowienia rozwiąże sprawę skalpelem. Gdyż w tym przypadku usunięcie nadmiernej tkanki tłuszczowej z gruczołu mlekowego może odciążyć resztę z organizmu od przeciążenia.
Doda całowała się z drag queen, pisze plotkujący serwis pudelek kropka p l. Totalna bzdura! Tak naprawdę tym drag queen jest Nergal, który w weekendy i święta lubi przebierać się za kobietę, a konkretnie za Dodę. Sprawia mu to dużą frajdę, a Doda wcale nie jest zażenowana czy zniesmaczona, więc nie ma oporów przed pocałunkami.
Chodźcie, chodźcie. To właśnie tutaj, w tej windzie widziałem dwie Dody. No, patrzę, no przyglądam się, bo to niemożliwe. Dwie Dody w jednej windzie. No to Nergal jeszcze z takim zarostem przebrany za Dodę siedzi tutaj. No zawsze wiedziałem, że przebiera się w damskie fatałaszki. W końcu mieszkam przecież dwa piętra wyżej, ale teraz to przyszedł samego siebie.
Mumia powraca.
Agnieszka Fitkau-Perepeczko. Agnieszka Perepeczko, najbardziej znana spośród nieznanych. Panowie, uciekajcie, gdzie pieprz rośnie. Podobno jak wampir ucapia męskie dusze i wysysa z nich życie. Jak tylko wyczuje męską krew, magicznie porusza wiszącymi dydami, które paraliżują ofiarę, owijając się jej wokół szyi niczym boa dusiciel. Po czym Perepeczko wgryza się w ciało ofiary jak w batonika. Rada dla ciebie, jak na horyzoncie pojawiają się wielkie klapździochy, uciekaj.